Na grupach dla ateistów regularnie pojawia się taki typ posta, w którym autor pisze, że on nie będzie przeprowadzał apostazji, dlatego że jest zbyt ambitny, że on poczeka, aż papież sam dostrzeże potęgę jego heretyzmu i wypieprzy go z kościoła, znaczy ekskomunikuje. Pod tymi postami niemalże zawsze też pojawia się komentarz, w którym komentujący pisze: ale zaraz, zaraz, kolego, twoje podejście jest bez sensu. Przecież apostazja i ekskomunika to jest to samo. Wypierdalaj mi stąd i żebym cię tutaj więcej nie widział i tak w ogóle na wszelki wypadek to rzucam na ciebie klątwę. Przepraszam bardzo, mógłby mnie pan wypierdolić? Krótko mówiąc, nie zgadzam się z tym, żeby ekskomunika i apostazja były tym samym. Żeby dokonać apostazji, trzeba grać na zasadach Kościoła i na dodatek na boisku Kościoła. Ja wprawdzie się zdobyłem na to pełzanie w pyle, ja poszedłem do katabasa i przeprowadziłem apostazję zgodnie z zaleceniami Kościoła, znaczy zgodnie z drogą, którą Kościół udostępnił swoim niewiernym wiernym. Natomiast zakładam, że część z was może mieć w sobie więcej godności i rozumu człowieka i więcej wspomnianej wcześniej ambicji i może chcieć wylecieć z Kościoła bardziej z hukiem. Przedstawiam 11 sposobów na ekskomunikę. Wszystkie są zaczerpnięte z prawa kanonicznego albo z wypowiedzi niektórych prominentnych członków Kościoła, co często też jest wiążące. Natomiast z góry ostrzegam, że zbyt łatwo nie jest. To nie są czasy Marcina Lutra i Kościół niezbyt chętnie po tę ekskomunikę sięga. Mimo wszystko zapraszam do zapoznania się z treścią odcinka. Podstawa do ekskomuniki 1 i podstawa do ekskomuniki 2 to aborcja i in vitro. Tak jest, można wylecieć zarówno za usuwanie płodu, jak i za sztuczne zapłodnienie. To troszeczkę wygląda tak, jakby Kościół chciał powiedzieć: dziewczyno, tam na dole to ty nie gmeraj, bo cię wyrzucimy. W praktyce jednak bardzo, bardzo rzadko zdarza się, żeby wyrzucali kobiety, które dokonały aborcji albo przeprowadziły in vitro. Może gdyby jakaś dziewczyna najpierw przeprowadziła sztuczne zapłodnienie, a później ten płód usunęła, to wtedy by stwierdzili, że okej, jest kombo, wygrałaś, dostajesz 200 punktów do ekskomuniki, spieprzaj stąd. Dużo częściej zdarza się, <laughs> znaczy dużo częściej to też bardzo dużo powiedziane, odrobinę częściej zdarza się, że ekskomunikują osoby, które były fizycznie odpowiedzialne za przeprowadzenie zabiegu. Lekarzy, członków ekipy medycznej. Rzadko, bardzo, bardzo rzadko ekskomunikują kobiety, które nosiły abortowany płód. Prawdopodobnie to się wiąże z tym, że Kościół posiada jeszcze jakieś resztki instynktu samozachowawczego i wie, że jakby usuwał ze swojego łona Te kobiety znajdujące się w tym momencie swojego życia bardzo tragicznym straciłby bardzo dużo w oczach opinii publicznej. Najwyraźniej można też zostać ekskomunikowanym za samo pomaganie w aborcji. Na przykład Kościół odgrażał się, że obejmie ekskomuniką Ewę Kopacz po tym, jak ta pomogła dziewczynie znaleźć klinikę, która przeprowadziła zabieg. I tutaj już myślę, że możecie skorzystać. Na przykład ktoś z Was mógłby założyć firmę przewozową do abortażu, a następnie nieodpłatnie wozić kobiety na zabiegi do Czech. I jakby to odpowiednio nagłośnić, jest szansa, że Kościół by uznał, że o, tam obraza majestatu, ekskomunika, ekskomunika. Inna sprawa, że taka firma byłaby ekstremalnie nieopłacalna, więc trochę bez sensu. Podstawa do ekskomuniki numer 3 to profanacja. Pewnie zauważyliście, że za każdym razem jak się zdarzy tak, że jakieś dzieciaki wezmą do ust w trakcie mszy świętego wafla, pomemlają, pomemlają, a później to wyplują przed kościołem, to Kościół się odgraża, że to będzie ekskomunika, więzienie, policja, łamanie kołem, a później nic się nie dzieje. Naprawdę trzeba mocno sprofanować, żeby zasłużyć na ekskomunikę. Na przykład w 2012 w Płocku był taki przypadek, że chłopak się włamał do kościoła i ukradł <laughs> tabernakulum ukradł, ale przez chwilę chciałem powiedzieć instynktownie katabasum. Do sedna. Ukradł tabernakulum, mikrofon i rzutnik. I jego faktycznie ekskomunikowali. Mam wrażenie, że różnicę im zrobił ten mikrofon i ten rzutnik. W każdym razie, jeśli byście chcieli wylecieć za profanację, musicie naprawdę do tej profanacji się przyłożyć. Jak już wejdziecie w posiadanie takiego, dajmy na to, świętego kielicha, nie wiem, jakimi metodami się wchodzi w posiadanie tego kielicha, nie interesuje mnie to, jak wejdziecie w jego posiadanie, nie piszcie do mnie na ten temat, okej, dziękuję. W każdym razie załóżmy, że wejdziecie w posiadanie tego kielicha, to żeby go solidnie sprofanować, proponowałbym go wystawić na aukcji u Jurka Owsiaka, bo mam wrażenie, że nic tak mocno nie obraża Kościoła, jak pomaganie ludziom metodami, od których Kościół nie może przyciąć procentu. Podstawa do ekskomuniki numer 4 to fizyczna napaść na papieża. I tej metody nie polecam, bo po pierwsze Papa Francisco bywa agresywny, a po drugie, gdybyście go już dopadli, strzelili go z liścia, to jest spore prawdopodobieństwo, żeby to zostało uznane za zamach i żeby was zamknęli do końca życia. A co gorsze, prawdopodobnie Papa Francisco by was do końca tego życia w więzieniu odwiedzał, jak Jan Paweł II Alego Akcze.
A to by było nie do zniesienia, bo w końcu nie po to człowiek chce dostać ekskomunikę, żeby mu się papieże po celi pałętali. Podstawa do ekskomuniki numer 5 to komunizm. Tak jest, jest coś takiego, w teorii można zostać ekskomunikowanym za poglądy komunistyczne. To akurat nie widnieje w prawie kanonicznym, natomiast papież Pius XII w 1949 palnął właśnie coś takiego, że wszystkich komunistów powinno się ekskomunikować. I w sumie to nie jestem pewien, czy on to miał na myśli na poważnie, czy chodziło mu o to, że komunizm i ekskomunikować i że próbował złożyć jakiegoś suchara. Nie no, myślę, że niestety próbował to powiedzieć na poważnie. A Kościół katolicki jest tak skonstruowany, że jak papież już coś palnie, to to obowiązuje. Dlatego, że papież w Kościele katolickim jest nieomylny. I tak jest, obowiązuje ekskomunika za komunizm, ale tutaj chciałem zauważyć, że ma ona równie dużo sensu co mycie rybek z akwarium, bo w historii nie było szczególnie wielu gorliwie wierzących komunistów. I prawdopodobnie części z Was może się wydawać, że już kiedyś wcześniej słyszeli imię i numerek Pius XII. Tak jest, dokładnie, bingo, wygrywacie tę grę. To jest ten papież, który poparł Hitlera w trakcie II wojny światowej. Taki skinheadzki papież. Hitler tak, komunizm nie. Podstawa do ekskomuniki numer 6 dla mnie całkiem przy okazji jest też dowodem na to, że nie istnieje coś takiego jak postępowy katolik. Dlaczego? Dlatego, że z Kościoła katolickiego można zostać wyrzuconym za próbę doprowadzenia do tego, żeby kobieta została kapłanką. Za próbę wyświęcenia kobiety. I jak to przeczytałem, to stwierdziłem, okej, zostało im gdzieś ze średniowiecza, pewnie z czasów papieżycy Joanny, gdzie się tam podstępem wdarła na tron Piotrowy i pewnie się zabezpieczyli. Nie! W 2007 Kongregacja Nauki Wiary wydała taką interpretację prawa kanonicznego, która mówi, że możesz wylecieć za próbę doprowadzenia do tego, żeby kobieta została legalnie kapłanką. W związku z czym, moim zdaniem, ludzie, albo jesteście postępowi, albo jesteście katolikami. Nie ma opcji pośredniej. Nie da się jednocześnie <laughs> być postępowym i należeć do instytucji, która odmawia równych praw kobietom. Ale węszę tutaj pewien potencjał, gdyby zrobić taką zmasowaną akcję dziewczyny na seminaria, gdyby duże grupy dziewczyn regularnie wysyłały przy każdym naborze pisma, znaczy te dokumenty, że chcą się dostać do seminarium, a później to nagłaśniały, to na pewno żadnej z nich by nie przyjęli, ale jest szansa, że kilka z nich by wyrzucili. Podstawa do ekskomuniki numer 7 to pierwsza z podstaw zarezerwowanych tylko i wyłącznie dla księży. Mianowicie z Kościoła katolickiego można zostać wyrzuconym za złamanie tajemnicy spowiedzi.
I tutaj widzę spory potencjał dla osób, które by się chciały zabawić w takiego ateistycznego Konrada Wallenroda. Ktoś z was, oczywiście tylko facet, musiałby iść do seminarium, przebrnąć to jakoś, przeboleć, zdać te egzaminy, przyjąć święty olej rzepakowy na łeb, w sensie święcenia, następnie zacząć spowiadać, ćwiczyć pióro, dalej spowiadać. Jak się uzbiera odpowiednio duża ilość ciekawych historii z tych spowiedzi, to to wszystko wydać w formie takiej zgrabnej antologii. Prawdopodobnie i by was wyrzucili, i by się to dobrze sprzedawało, także takie win-win troszeczkę. Także wiecie, jeśli ktoś z was jest chłopakiem koło osiemnastki, nie bardzo ma plan na życie, a jednocześnie chciałby być ustawiony przed 40, proszę bardzo, korzystajcie. Podstawa numer 8 też jest zarezerwowana tylko i wyłącznie dla księży. Mianowicie można zostać wyrzuconym za to, że rozgrzeszycie innego księdza z grzechu cudzołóstwa. No i tutaj można by oczywiście też pójść do seminarium, zostać księdzem i czekać, aż któryś inny ksiądz wam się przyzna, że coś było. Ale nie o tym będę teraz mówił, tylko po prostu zacząłem się zastanawiać, jak tego typu sytuacje wychodzą na jaw. Bo ten koleś, który zgrzeszył, który cudzołożył, jak już ktoś mu odpuści ten grzech, to raczej później nie będzie biegał po kuriach, klasztorach i krużgankach i nie będzie krzyczał: chłopaki, Józek mi odpuścił cudzołóstwo, chłopaki, jak macie jakieś cudzołóstwo, to do Józka, on wszystko odpuszcza. Bo mu się to nie opłaca. Ten, który był spowiednikiem, który to odpuścił, no też się raczej tym nie będzie chwalił, bo wtedy by mu groziły dwie ekskomuniki. Jedna za odpuszczenie cudzołóstwa i druga za złamanie tajemnicy spowiedzi. Także nie wiem, na jaką cholerę to w ogóle wpisali do kodeksu kanonicznego, bo nie sądzę, żeby to w ogóle kiedykolwiek wychodziło na jaw. Podstawa numer 9 jest zarezerwowana dla samych grubych ryb Kościoła katolickiego, dla arcybiskupów, z tego co pamiętam. Mianowicie ekskomunikowanym można zostać za wyświęcenie do rangi biskupa bez zgody papieża, czyli za takie czary bez autoryzacji. Podstawa numer 10 to złamanie tajemnicy konklawe. I z tego, co czytałem, to dotyczy nie tylko kardynałów biorących udział w konklawe, ale też ludzi, którzy tam na przykład serwują przekąski. Czyli jeśli byście zostali takim watykańskim lokajem, który przynosi kardynałom kawę i jeśli byście światu zdradzili, że oni tam w środku tej sali tak naprawdę nie siedzą i nie czekają na objawienie Ducha Świętego, tylko rżną w karty i piją sakę, to tak możecie zostać wywaleni z kościoła. I wreszcie przechodzimy do podstawy 11 palców, mi trochę brakuje.
Tudzież palcy, nie pamiętam jak się to odmienia, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. W każdym razie jedenastka to jest ekskomunika za herezję. I w teorii ona ma te same podstawy prawne co apostazja, znaczy prawne, w prawie kanonicznym. Z tego samego paragrafu wynika. W praktyce jednak za herezję to was wyrzucają, a za apostazję wy się wyrzucacie. I na przykład w 2012 roku Kościół katolicki ustami swojego supervillaina Stanisława Dziwisza grzmiał, że na ekskomunikę zasłużył taki pan jak ksiądz Natanek. Na bank o nim słyszeliście, to ten, który mówił, wiedz, że coś się dzieje, jeśli twój syn nosi żel na włosach, ma bluzę z kapturem i ogólnie robi cokolwiek innego niż leżenie krzyżem i wpierdalanie świętego wafla, to wiedz, że szatan się nim interesuje. I wiem, że bardzo źle udaje księdza Natanka, ale co tam, mam to trochę w dupie. Oczywiście też Kościół katolicki nie planował wydalić księdza Natanka za bycie zaściankowym bucem, ale za zupełnie inne rzeczy. Mianowicie ksiądz Natanek dosyć regularnie też mówi, że papież Franciszek jest heretykiem.
Franciszek powiedział słowa, nie jest ważna wiara, potrzebne są uczynki. Widzi, czysta herezja.
W trakcie jednej ze swoich mszy też dosyć obszernie omawiał to, jak to w 1963 grupa kardynałów Kościoła katolickiego w Watykanie przeprowadziła czarną mszę, w wyniku której szatan został intronizowany na króla świata bądź Watykanu, to nie jest jasne. Do tego ksiądz Natanek podobno regularnie przyzywa Maryję, moce Maryi na podobnych zasadach jak szamani przyzywają swoje duchy, twierdzi, że nocami odwiedzają go aniołowie i żartobliwie bądź nie stwierdził, że posiada prywatny telefon do Boga. I w oparciu o to Kościół katolicki planował go ekskomunikować, ale skończyło się na zawieszeniu. Co oznacza, że ksiądz Natanek jest zawieszony? Mianowicie to, że nie ma prawa do odprawiania mszy. Ale on i tak tę mszę odprawia. I tutaj jest bardzo ciekawe, jak reaguje Kościół katolicki. Mianowicie Kościół katolicki, widząc tę mszę, które przecież ksiądz Natanek często publikuje w internecie, mówi, że to nie są msze. Dlaczego? Bo ksiądz Natanek obecnie nie ma prawa do odprawiania mszy. I to jest ich reakcja. Oni mówią, chłopie, masz ostatnią szansę, odbieramy ci część uprawnień, fiknij jeszcze bardziej, a wylatujesz. Po czym on fika jeszcze bardziej, robi dosłownie co mu się żywnie podoba i dalej go nie ekskomunikują. W związku z czym stwierdzam, że żeby dostać ekskomunikę za herezję, musielibyście odwalać jeszcze bardziej niż ksiądz Natanek. Prawdopodobnie po pierwsze musielibyście być księdzem, albo co najmniej takim Hołownią i musielibyście też gadać z rzeczy jeszcze bardziej sprzeczne z naukami Kościoła niż ksiądz Natanek. Czyli musielibyście mówić na przykład, że Jezus Chrystus tak naprawdę był centaurem i w ogóle umarł w wyniku błędu teleportacji. Albo że na przykład kobiety powinny mieć w Kościele katolickim równe prawa z mężczyznami, w tym prawo do zostawania kapłankami. I to jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Przedstawiłem Wam 11 sposobów na ekskomunikę.
Ale jak pewnie zauważyliście, bardzo, bardzo ciężko ją uzyskać. Więc jeśli chcecie wystąpić z Kościoła katolickiego, ja jednak polecam apostazję. Ja przeprowadziłem, czuję się z tym świetnie. Jeśli nie wiecie, jak się do tego zabrać, tutaj obok polecam filmik Arleny Witt, w którym bardzo rzeczowo tłumaczy, jak taki proces wygląda. Dodatkowo w opisie między innymi zamieszczam link do grupy facebookowej Apostazja 2020, na której możecie znaleźć dużo historii ludzi z apostazją i dużo porad merytorycznych. Zapraszam do grupy, zapraszam do oglądania Arleny, zapraszam do apostazji. Dziękuję bardzo, do widzenia.